Przed Wami figurka pamiątkowa Nataszy. Była bardzo wymagająca praca nad tą figurką, ponieważ jak widzicie, Natasza ma bardzo dużo takich znaczeń, ciapek, kropek i taką charakterystyczną łatkę, która układa się w kształcie serca. Pokażę Wam tutaj na górze porównanie do oryginału. Myślę, że całkiem podobnie mi to wyszło. Zawarłam tutaj trochę szczegółów, fafle, uszy takie, jakie miała. Mam nadzieję, że udało mi się ją odtworzyć jak najbardziej podobną do oryginału. Jak Wam się podoba? Tutaj wszystko można wyginać. Ogon jest na drucie, łapki też. Głowa też nieznacznie się przekrzywia, ale sierść, w ogóle wełna jest tak bardzo zbita, ponieważ jest to pies gładkowłosy, więc musiałam uzyskać ten efekt poprzez bardzo sztywne zbicie. I też to powoduje, że ta głowa też nie tak bardzo się wygina, tak jak u innych psów. No ale za to wygląda tak pięknie. Jeszcze raz tutaj Wam pokażę, jak łapy są wykonane. Też można je wyginać. Jak zobaczycie też na zdjęciu, yy, można założyć je łapka, jedna łapka na drugą dowolnie. Można sobie manewrować tymi łapami, ale pamiętajcie, wszystkie moje figurki są figurkami yy, takimi do podziwiania, nie są do zabawy. I tak się ostatecznie prezentuje Nataszka.